Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Dziś zapytamy kart, jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Do wyboru macie 3 talie kart. Od lewej strony jest to talia numer 1, numer 2 i tutaj numer 3. Tak więc, kochani, daję Wam chwileczkę na wybór talii, która najbardziej do Was przemawia i zaraz będziemy zaczynać. Tak więc w tym momencie możecie się chwileczkę zastanowić nad talią i zaraz zaczynamy. Ok, jeżeli już każdy z Was wybrał swoją talię kart, to najpierw zaczniemy od osób, które wybrały pierwszą talię kart. Zobaczymy, jakie kroki wykona w stosunku do Was osoba w przeciągu najbliższych 2 miesięcy. Jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz w przeciągu najbliższych 2 tygodni. Co ta osoba zrobi w stosunku do Ciebie w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni ta osoba w pewien sposób będzie stała, obserwowała Was, może daną sytuację, może poniekąd ma w stosunku do Was jakieś ciche marzenia, pragnienia, może coś chce zrealizować. Tutaj akurat bym się kierowała właśnie kartami siódemki kielichów i kartą mocy, że ma coś w głowie, ma mnóstwo marzeń, mnóstwo wyobrażeń i to właśnie może chodzić o jakieś takie właśnie kwestie albo łóżkowe, albo ogólnie ta osoba zastanawia się, obserwuje Was, zastanawia się, w jaki sposób, że tak powiem, może Was teoretycznie przechytrzyć, tak obezwładnić, co ona może zrobić, żeby właśnie Was sobie w jakiś tam sposób podporządkować. Tutaj też może być taka historia, że Ta osoba w pewien sposób będzie chciała spełnić Wasze marzenia, Wasze pragnienia. Z tego względu właśnie będzie stała, wyczekiwała tego odpowiedniego momentu, będzie Was obserwowała, może też Was się właśnie wypytywać, czego Wy pragniecie, czego Wy pożądacie. I wtedy właśnie spełniając Wasze marzenia, Wasze fantazje, ta osoba będzie chciała w pewien sposób Was sobie podporządkować. Tak więc teraz sprawdźmy talię numer 2. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą, jeżeli chodzi o talię numer 2. Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz, w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba zrobi w stosunku do Ciebie? Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że w pewien sposób ta osoba, o której w tym momencie myślisz, będzie tak jakby poniekąd osobą zawstydzoną, będzie osobą tak jakby nieśmiałą, ale tutaj jest taka kwestia, że może to być takie udawane z tego względu, że tak naprawdę ta osoba ma bardzo dużą wiedzę, posiada być może bardzo dobre wykształcenie, jest osobą tak naprawdę taką ciętą, ma cięte riposty, ma bardzo biegle może posługiwać się właśnie językiem i to wszystko, co będzie mówiła, robiła, w pewien sposób będzie toksyczne i uzależniające. Tutaj też może chodzić o jakieś właśnie o podpisanie jakiejś niekorzystnej dla Was umowy, jakiegoś papierka. Może ta osoba będzie chciała Was na coś namówić, bądź też właśnie ta osoba będzie wprowadzała taką toksyczność w Waszą relację. Może to jest Wasza na przykład najbliższa jakaś koleżanka, przyjaciółka, może ktoś nawet z rodziny, że udaje właśnie takie niewiniątko, a tak naprawdę w tym, co mówi, ta osoba Wam bardzo szkodzi, ale Wy tego do końca nie widzicie. Tutaj też może chodzić o jakieś kwestie, na przykład jakby to powiedzieć, medyczne. Tutaj może chodzić o takie kwestie, że jeżeli myślicie o danej osobie, to ona może Wam powiedzieć na przykład, że Wy na coś, znaczy nie powiedzieć, zasugerować, że możecie Wy mieć jakieś problemy właśnie natury medycznej. Ta osoba właśnie może w taki właśnie delikatny sposób Wam coś zasugerować. Tak więc na przykład jeżeli jesteś osobą, mężczyzną lub kobietą, która idzie w kierunku kobiet, to tutaj też musisz uważać, bo jeżeli myślisz o konkretnej kobiecie, to musisz na nią uważać z tego względu, że ta osoba bardzo może Ci zaszkodzić. Tak więc teraz sprawdźmy talię numer 3. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Jakie kroki w przeciągu najbliższych 2 tygodni wykona osoba w stosunku do Ciebie? Jakie kroki w przeciągu najbliższych 2 tygodni wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w przeciągu najbliższych 2 tygodni wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki ta osoba wykona w stosunku do Ciebie w przeciągu najbliższych 2 tygodni? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że ta osoba też w pewien sposób będzie chciała Was okłamać. Tutaj może chodzić o jakieś kwestie zawodowe. Tutaj te karty też mogą Wam pokazać, że na przykład ktoś może Wam zaproponować w pracy na przykład podwyżkę, bądź też możecie awansować, z tym, że te zamiary tej osoby nie do końca będą uczciwe. Tutaj też musicie uważać na to, co podpisujecie. Być może ta osoba, jeżeli to jest ktoś, do kogo coś czujecie, też może was oszukać właśnie na tej zasadzie, że na przykład obieca Wam, że wreszcie ujawni się, na przykład pochwali się Wami swojej rodzinie, że Was gdzieś zaprosi do rodziny, że Was przedstawi swoim znajomym. Ale tutaj właśnie ja bym tego nie widziała, bo tutaj jest kłamstwo, jeżeli chodzi o wejście na tak zwany wyższy level. Masz czegoś więcej, ta osoba mówi, że będzie coś więcej, coś wyżej, coś lepiej, ale tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie kłamstwo, jeżeli chodzi o tą osobę. Tak więc tutaj, kochani, też musicie uważać. Niby ta osoba będzie chciała Was w jakimś sposób oczarować, na przykład Dzięki tej osobie poczujecie się w pewien sposób dowartościowani. Ona Wam powie, że jesteście na przykład idealną osobą na dane stanowisko, że jesteście najlepszą partnerką bądź najlepszym partnerem, jakiego do tej pory miała. Ale to tak naprawdę będzie kłamstwo lub taka delikatna nieprawda spowodowana tym, że ta osoba będzie chciała uzyskać jakąś korzyść dla siebie. Tak więc tutaj musicie troszeczkę uważać, przynajmniej jeżeli chodzi o najbliższe 2 tygodnie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie. Zapraszam Was innym razem i do zobaczenia. Pa, pa!